Hop. Dobra, na razie raczej... O, szybka paleta. Na razie jeszcze nie za bardzo... A właśnie, ja mam ultimate'a w buildzie. Co nie do końca jest mi potrzebne. Nice. Jak daleko ten ogon trafia? Parę metrów, nie wiem, trzy, max pięć. Jak bardzo chcesz, to przypomnij mi pomiędzy meczami, to może sprawdzę. Jak chodzi o taką, co nurkowie używają, to na rekiny to jest szansa, że harpun na linię zawróci. Co? Claudette. Nie masz już palety na szaku. Oj. Dobra, spróbujmy tak. Siema. No, fuck it. Siema. Mam cię. No dobra, sprzedajmy hitka. Za free. Freddy S tier? Tak, Freddy do nerfa. Absolutnie. Dobra, teraz tak. Gdzie była ta nieśmieszna wyrzutnia? Dobra, czy Ultimate dalej jest grywalny? No coś tam grywa. Nice. Dobra. Yy, była Claudetta, była Elodie. Zgridujemy na Scourge'a. Nice. Nie, za Sable nie. Sable nie wisiała. Ją będę na razie olewał. Nice. Good job, Elodie. Ta, co palety pali? A w sumie jest ich tu dużo. Yy, Dead Zone? To? Oj. Dobra. Co? Okej, nie mam pytań.
Mam cię. Debuguję? No niestety. Mm, Claudette. Może być Claudette. Nice. Good job. To. Mam cię. Hitboxy palety be like. No bez kitu. Dobra, w sumie to whatever gdzie. Ale pójdę tutaj. Tego gena sobie kopnę. No. No pójdę za tą Claudetą. Sable mnie nie interesuje. Good job. Dobra, jak D S to D S, no. Nic nie zrobię. Powoli mi się ten przy... O! See you. Kurde, powieka zaczęła mnie swędzić. No jakbym miał ogon. Jakbym miał ogon. Sable jakby była mądrzejsza, to powinna wziąć agro. No ona tam poszła. Kurde, ciągnie mnie na, na maina. No to jest sprytne z jej strony. Ale też powinienem za nią iść. Nice. Kto to teabagował? Kto taki odważny? A ja nie pamiętam, szczerze mówiąc. Dobra, ty masz chyba drugi teraz. Tak jest. Yy... Ktoś na tamtym genie, tak sądzę. Dobra, ktoś tu był, ale nieważne. Yy, idę w geny, idę w geny. No. Fuck. Jest Elodie. Dobrze, bo ona powinna mieć ostatni hak. I ta paleta nie była zbyt sprytna.
Mam cię. Siemanczko Jarosek, witam serdecznie. Znów misje na killerze się uzbierały, kolejny tam wszedł i znów trzeba grać killerem zło. Nikt ci nie każe. Ale tak, są, są nowe misje, więc no ja przystąpiłem do roboty, że tak to ujmę. Eee... Dobra, where tunnel, tutaj. Mm, muszę im przeszkodzić w tym jednym genie. Teraz to już whatever kto, może być nawet Sable, żeby na Scourge'u ją powiesić. Fuck. No za szybko skręcili. Okej. Dobra, pytanie, gdzie jest tamta? Czy otwiera bramę? Tak. Okej. Nie no, wcale cię nie widzę. Brawo. Oj, nie zdążysz. Nice.